W studiu Damian Michałowski.
A gościem Radia ZET jest mistrz Europy z dwa tysiące dziewiątego roku, mistrz świata z dwa tysiące czternastego roku, Krzysztof Igła Ignaczak. Dzień dobry, Krzysztof.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie.
O dziewiętnastej trzydzieści nasze siatkarki powalczą o półfinał Mistrzostw Europy. Gramy z Turcją. trzynastego września dwa tysiące piętnastego roku ostatnio Turczynki pokonały, zostały pokonane przez nasze siatkarki. Myślisz, że dzisiaj ta passa się trochę odmieni i wejdziemy do strefy medalowej?
Serce mówi tak, rozum podpowiada troszeczkę inaczej, no, gdyż wiadomo, że Turczynki, jak sama Magda podkreśliła przed chwilą w wiadomościach, mówiąc o tym, że to one są faworytkami tego spotkania i faktycznie też pokazały podczas całego tego turnieju, że grają bardzo dobrą siatkówkę, potrafią wytrzymać te trudne momenty, więc no, mamy bardzo twardy orzech do zgryzienia. Nasze dziewczyny też pokazały kawał dobrej siatkówki, aczkolwiek czekamy jeszcze, bo wiem, że w tej drużynie dużo większy potencjał, więc chciałbym, żeby ten mecz taki no, kulminacyjny, czyli najlepszy mecz, który mogą rozegrać, właśnie padł na ten ćwierćfinał. A później już będzie z górki, no tak, bo już później niesione, niesione falą jakby zwycięstwa, euforii, później już się zaczyna to wszystko zupełnie inaczej układać.
I wtedy wchodzimy, no właśnie.
W drużynowych sportach jest tak, że to się tak nakręca i z meczu na mecz jak się wygrywa, wygrywa, wygrywa i pokonuje te kolejne stopnie takich ciężkich batalii, no bo przecież i Niemki, i, i Bułgarki to są też faworytki do medali, z Niemkami wygraliśmy, więc Polki pokazały, że też potrafią być skuteczne. Potknęły się z gospodyniami, przegrywając z Bułgarią, ale ten mecz też miał swoją historię, gdzie prowadziły dziewczyny i nie utrzymały tego prowadzenia. Bułgarki co prawda wygrały to spotkanie, ale nie powiedziane jest, że w rewanżowym spotkaniu mogłoby być zupełnie inaczej.
No ale najpierw trzeba te Turczynki pokonać. Powiedz mi, o Turczynkach mówi się, że to są sułtanki siatki, to są wicemistrzynie Europy z poprzedniego turnieju. Na tych mistrzostwach jeszcze nie przegrały, tylko dwie drużyny były w stanie im urwać seta, to była Rumunia i Czechy. Powiedz mi, czy przed takimi meczami rozpamiętuje się to, co było wcześniej? To znaczy, rozpamiętuje się to, że Turczynki zabrały nam awans do półfinału dwa lata temu na poprzednich mistrzostwach Europy. Czy rozpamiętuje się to, że Turczynki zabrały nam tak naprawdę bilet na Igrzyska Olimpijskie w Tokio? Bo mamy za co im się odgrywać. My mamy porachunki do wyrównania z Turczynkami.
Zawsze jest tak, że wychodząc na mecz, mecz meczowi jest, że tak powiem, nierówny. To jest zupełnie coś innego, to jest inne zjawisko. Dzisiaj jest nowa szansa, to są nowe karty. Ja to tak wyznaję takie zdanie, że jesteś taki najlepszy jak twój ostatni mecz. I coś w tym jest. Jakbyśmy się tak zastanowili faktycznie, to dzisiaj no, Polki stają przed szansą po raz kolejny zrewanżować się albo wpisać się i zapisać się na kartach e, historii, e, właśnie pokonując Turczynki. No, ja sobie no, Wymarzyłbym taki ćwierćfinał, w którym faktycznie pokonują Polki i wchodzą do dalszej fazy turnieju i zdobywają medal. No to by było coś pięknego do nawiązania do sukcesów no, no naszych złotek.
No właśnie, bo ostatnio było tak, że po tym przegran- po tej przegranej walce e, nasze nie zdobyły medalu, przegrały chyba w walce o trzecie miejsce z Włoszkami zero do trzech, tam były chyba dosyć mocno podłamane. Ale Krzysztof, trzymamy kciuki za biało-czerwone. Za chwilę, za chwilę...
Jasne, jak dzisiaj wszyscy trzymamy.
No właśnie, ale słuchaj, za chwilę także startują Mistrzostwa Europy naszych siatkarzy. O paniach także porozmawiamy jeszcze w części internetowej, ale w części radiowej chciałbym zapytać ciebie o twoje prognozy na Mistrzostwach Europy siatkarzy. Jutro start, nasi grają pojutrze pierwszy mecz z Portugalią. Gramy u siebie, gramy w Krakowie, wielki finał w Katowicach. Po tych felernych Igrzyskach Olimpijskich oni są w stanie się jeszcze podnieść?
Ja myślę, że oni powinni od-, odciąć grubą kreską to, co się wydarzyło na igrzyskach, już jest jakby historią. Nie mamy wehikułu czasu, do którego możemy dzisiaj wsiąść, żeby dzisiaj rozpamiętywać to, co było na igrzyskach, bo nie cofniemy czasu. Igrzyska już mamy za sobą, więc wydaje mi się, że da się, jak, jak, jak najbardziej, tylko to jest kwestia tego, że słuchaj, już dzisiaj trener Heynen prosił prasę, radio, telewizję o to, żebyśmy nie pytali o igrzyska, żebyśmy już nie rozgrzebywali tych ran.
Ale pytanie, czy się da?
Ja myślę, że chłopcy usiedli sobie we własnym gronie, powiedzieli sobie, co było nie tak, co zagrało nie tak. Cieszy mnie bardzo deklaracja, bo mówiło się o tym, że połowy chłopaków może nie być, czyli z tego starszego pokolenia, że ktoś zrezygnuje z reprezentacji. Cieszę się, że podjęli dalej rękawice, że dalej chcą walczyć i są jasne deklaracje do tego, że nawet chcą pojechać do Paryża i tam spróbować jeszcze powalczyć o te marzenia, czyli zdobycie medalu Igrzysk Olimpijskich. Ja się cieszę, że gramy w Polsce, to po pierwsze. Cieszę się, że gramy z publicznością, bo te igrzyska jednak, ja byłem jako ekspert telewizji polskiej i tam generalnie był problem z tym, że trochę te zawody bez kibiców były takie no nijakie. I, i ja mam nadzieję, że to były ostatnie igrzyska, które, no, na których nie było po prostu puszczonych kibiców, żeby mogli wspierać swoich e, idoli, ale tutaj będziemy mieli na pewno mocne wsparcie naszych e, biało-czerwonych e, kibiców, którzy zasiądą pewnie licznie na, e, na, na, na obiektach sportowych i będą wspierać, zdzierać gardło.
Mhm.
Cieszę się z tego powodu również, że nie było zbyt dużego hejtu, że było bardzo duże zrozumienie w stosunku co do tego, że chłopcy jednak no nie, nie sięgnęli po te swoje marzenia. Zresztą każdemu z nas chyba krajało się serce patrząc i widząc obrazki płaczących czy Michała Kubiaka, czy Bartka Kurka, czy, czy Fabiana Drzyzgi. Ale taki jest sport, moi drodzy. No niestety, tutaj nie ma faworytów.
No wiesz, to taki jest sport, tylko że my kibice po raz piąty, po raz piąty dostajemy ćwierćfinał, tak samo jak zawodnicy, oczywiście, że tak.
Na dzień dzisiejszy
I to zawodnicy bardziej to przeżywają pewnie niż my, my sobie tylko możemy wyobrażać, jaki to jest dramat dla zawodnika. Ale zostawmy te igrzyska, czy na tych mistrzostwach Europy oni są w stanie zdobyć twoim zdaniem złoty medal? To jest drużyna na złoty medal. Jeżeli chodzi o potencjał, jak najbardziej, ale jeżeli chodzi o głowę, czy oni mogą wyjść na boisko i pozamiatać wszystkich?
ja uważam, że powinno zupełnie być inne, odwrotne myślenie nasze w tym momencie. W tym momencie my powinniśmy się koncentrować. Nie wiem, pamiętasz, słynne skoki Adama Małysza, co on wtedy powtarzał? On zawsze powtarzał, że on się koncentruje tu i teraz, o tym, żeby oddać jak najlepszy skok. Ja myślę, że nasi, nasi gracze powinni się w tym momencie skoncentrować na tym, żeby każde spotkanie, na które oni wyjdą teraz, zagrać jak najlepiej. Oni potencjał mają, to co podkreśliłeś, to jest drużyna, która nadal jest uważana za jedną z najsilniejszych drużyn na świecie, jak nie najsilniejszą, natomiast oni muszą to teraz udowodnić na parkiecie. Grając u siebie, grając przy własnej publiczności, z mega koncentracją, zaczynamy ze słabszym przeciwnikiem, bo Portugalia nie jest jakimś wymagającym, myślę, przeciwnikiem, to jest dobre wejście w turniej i mam nadzieję, że zaakcentujemy to dosyć mocno, pokażemy swojego zęba, a ta złość sportowa, którą dzisiaj gdzieś tam trzymają w sobie, no zaprocentuje tym, że będziemy się wspinać w tej drabince i będziemy grali bardzo dobrą siatkówkę.
To może trzymając się ten, tej nomenklatury, może im trzeba dać też bułkę z bananem jak Małyszowi, jak tam zadziałało, może u nich też zadziała.
Wiesz, słuchaj, to ja nie wiem, kto tam układa teraz plany dietetyczne, może faktycznie bułka z bananem, masłem orzechowym zadziała.
Krzysztof Ignaczak jest gościem Radia ZET. Dziękujemy za część radiową. Zapraszamy na Facebooka Radia ZET i na radio zet kropka p l. Tam kontynuujemy rozmowę a propos Mistrzostw Europy siatkarek. Dzisiaj Polki walczą o półfinał Mistrzostw Europy, a jutro startują Mistrzostwa Europy siatkarzy. Damian Michałowski, Krzysztof Ignaczak. Zapraszamy do części internetowej. Krzysztof, bardzo dużo mówiło się też o tym, że po tych igrzyskach oczywiście zostawiamy je już z tyłu, że panowie sobie usiedli, pogadali ze sobą, spisali swoje myśli na kartce. Trener powiedział, że tę kartkę, nie czytamy tych myśli, że ją po prostu trzeba spalić i da się odrzucić tak te demony, taką spaloną kartką na przykład?
Wiesz co, ja myślę, że tak. To jest takie tak zwane oczyszczenie. Nie wiem, czy wierzysz w energię, czy nie wierzysz w energię, czy miałeś jakąś tam styczność.
To wszystko zależy.
<laughs> To, ale faktycznie to może, to, to może pomóc na pewno.
<laughs> Jak działa, to wierzę.
Dzisiaj, no, tak jak mówię, musimy to odciąć grubą kreską. Oni mają to już za sobą i, i, i to, co powiedzieliśmy na antenie, na, na antenie Radia ZET, tutaj nie ma już możliwości powrotu do tego, co było i już się tego nie zmieni. Więc e, trzeba zostawić to, co było, a zastanowić się nad tym, co będzie. E, ja uważam, że mieli znakomity materiał do analizy tego, co jeszcze w tej drużynie jest do poprawienia, jakie elementy dzisiaj, na dzień dzisiejszy, czyli na moment Igrzysk Olimpijskich szwankowały, żeby poprawić je do Mistrzostw Europy.
Mhm.
Wiadomo, że będzie to zupełnie inny wymiar emocjonalny tych Mistrzostw Europy, bo jednak cała ta koncentracja była skupiona na Igrzyskach Olimpijskich. Ale ja myślę, że to jest taki dobry moment na to, żeby się zrehabilitować dla, dla naszej reprezentacji, bo gramy u siebie, gramy przed własną publicznością i fajnie by było i myślę, że każdy z tych chłopaków indywidualnie o tym myśli, żeby dać tą radość właśnie naszym, naszym fanom w postaci takiego no, dojścia do strefy medalowej. Ja tutaj nie będę dzisiaj wyrokował i stawiał ich jakby w roli głównego faworyta do zdobycia złotego medalu, bo gramy turniej u siebie. Nie, oni dzisiaj muszą przyjść i udowodnić to, e, grać jak najlepiej potrafią i jak najlepiej mogą, po to, żeby generalnie no, udowodnić tą swoją wyższość.
Okej, do złotego medalu nie, ale czy dasz się namówić na deklarację, że nasi y, zakończą ten turniej z krążkiem na szyi? Przed Igrzyskami Olimpijskimi Piotrek Gruszka powiedział, na pewno zdobędą medal, mają presję, niech teraz sobie z nią radzą.
Wiesz co, no każdy z nas sportowców jest przyzwyczajony do tego, że grać, będziemy grali pod presją. To nie jest tak, że są mecze mniej ważne bądź w ogóle nieważne, jeżeli chodzi o reprezentację. Tutaj każdy mecz ma swoją wagę, każdy ma swoją odpowiedzialność i ta presja zawsze będzie bez względu na to, czy, czy, czy grasz o, o Mistrzostwo Europy, czy o Igrzyska, czy o Mistrzostwo Świata, czy grasz w Lidze Narodów. Koszulka reprezentanta inaczej waży. To jest, to jest właśnie ten fenomen taki, że w klubie możesz być kozakiem, natomiast jak nakładasz już ten biało-czerwony trykot, w którym, wiesz, przyklejona jest gdzieś tam biało-czerwona flaga, no to, to, to jest zupełnie inny ciężar gatunkowy.
Mhm.
To już trzeba się oswoić. To teraz pokazujemy tych młodych ludzi, którzy gdzieś tam w klubach e, są swoimi liderami, swoistymi jakby takimi e, fighterami, którzy ciągną reprezent-, e, kluby do przodu, natomiast w reprezentacji często muszą zdobyć to doświadczenie, o którym tutaj mówimy. I tak ważny jest ciężar tego doświadczenia. My już mamy doświadczoną reprezentację, więc e, ja myślę, a nawet jestem przekonany, że my będziemy potrafili się w jakiś sposób pozbierać, bo czy Fabian Drzyzga, czy Michał Kubiak, czy Bartek Kurek, Paweł Zatorski, no to są nazwiska światowego formatu, którzy no są dwukrotnymi, niektórzy dwukrotnymi, niektórzy, Bartek akurat nie jest, ale e, ta, tam pozostała ta trójka, z których wymieniłem, to są podwójni mistrzowie świata e, i to nie było dzieło przypadku, więc jakby no chłopaki wiedzą, na co ich stać, wiedzą, jaki mają potencjał, e, no tylko po prostu trzeba to w tym momencie pokazać. Ja się boję jednego.
No właśnie.
Wiesz, czego się boję? Że mogła się wypalić formuła z trenerem.
Że to już nie działa, że Heynen nie jest w stanie ich tak ponieść, jak niósł do tej pory?
Obym się mylił, natomiast e, ja uważam, że mogło coś tam pęknąć po tych igrzyskach albo przed igrzyskami, coś się mogło takiego stać, że, że nie ma tego płomienia takiego, który kiedyś się żarzył. Kiedyś jak e, było e, widać, to podchodziło się do nich i to było widać po ognisko na trzy metry. To ognisko jest troszeczkę mniejsze teraz i teraz chyba będzie bardzo dużo zależało od trenera, żeby e, no, zbudował z powrotem to zaufanie, które gdzieś tam zawodnicy mają do niego, żeby oni zagrali jako, jako drużyna. Już to odbudował, bo widzę, że udało się jakby no, w rozmowie z chłopakami uzyskać deklarację, że wszyscy chcą z nim pracować i że wszyscy chcą być dalej w reprezentacji i walczyć o to, o te, o te kolejne igrzyska w Paryżu.
Ale myślisz, że to wynika, z czego może to wynikać?
Ale no mam takie, ale takie mam lekkie obawy.
A z czego to może wynikać twoim zdaniem? Z jakiegoś zachowania, albo z braku reakcji, albo z przesadnej reakcji?
Nie, wiesz co, wiesz co, to nie, nie, nie do końca są takie reakcje. Pamiętajmy, że Vital Heynen już pracuje trzy lata z reprezentacją. Każdy z tych trenerów z nami, który pracował, osiągał sukcesy, to było takie dwuletnie, bardzo taka duża hossa, a później były takie spadki i później były zastanawiania się, zwolnienia trenerów i tak dalej, i tak dalej.
Nie wiem, nie znam przyczyny i podłoża takiego, takiego, takiego czegoś, czemu to akurat tak się, tak się działo, ale po prostu ja mam jakieś takie no, dziwne przeczucie, że mogło gdzieś tam coś pęknąć, obserwując jakby działania no właśnie podczas Igrzysk Olimpijskich, po samych Igrzyskach Olimpijskich, no miał naprawdę ciężki orzech do zgryzienia Vital Heynen, żeby pozbierać do, do kupy tą, tą całą drużynę, bo to był jasno zdeklarowany cel tych chłopaków.
Mhm.
Oni jechali tam jasno mówiąc o to, że jedziemy bić się o medale. Michał Kubiak jako kapitan reprezentacji nawet pokusił się o to, żeby powiedzieć, że jadą walczyć o złoty medal i, i faktycznie no, byli nie, niedaleko od tego, żeby zdobyć ten medal, bo jeżeli poszliby ścieżką Francuzów, z którymi przegraliśmy w ćwierćfinale, a przegraliśmy czysto sportowo, trzeba sobie powiedzieć, że Francuzi w tym momencie grali naprawdę bardzo dobrą e, siatkówkę i sportowo okazali się lepsi. E, no to oni, jakbyśmy poszli tą ścieżką, to prawdopodobnie no to my byśmy dzisiaj zakładali e, złote krążki, właśnie wtedy zakładali złote krążki, a dzisiaj nazywalibyśmy e, mistrzami olimpijskimi naszych chłopaków.
Mhm. A powiedz mi, pewnie miałeś kontakt z naszymi siatkarzami, z naszymi reprezentantami po tych Igrzyskach Olimpijskich. Nie, nie proszę cię, żebyś opowiadał o swoich jakichś prywatnych doświadczeniach, ale oni byli jakoś taki, tacy właśnie trochę zniesmaczeni, pewnie swoją postawą także, ale właśnie tym, nie wiem, może brakiem wsparcia, czy po prostu myślą już o tym, że za chwilkę będzie nowy trener i zobaczymy, co to będzie dalej, a ci, którzy są już trochę starsi, tacy są wkurzeni na straconą szansę?
No wiesz co, na pewno z perspektywy zawodników, którzy mają już trochę więcej lat, trzy lata dodatkowe czekania, bo teraz akurat dzięki temu, że tutaj było pięć lat czekania, a teraz jest trzy, trzy lata do czekania do, do Paryża, no to nie jest, to nie jest jakoś tak dużo, ten okres nie jest długi, ale,
No tak, to są dwa sezony, a potem trzeci sezon olimpijski, nie?
ale wiesz, ale to dalej dla sportowców nigdy nie wiesz, jaką będziesz miał dyspozycję, czy będziesz w takiej dyspozycji, że trener cię zauważy, żeby cię wziąć i powołać do reprezentacji. Dużo się teraz mówiło właśnie chociażby o tym, że będzie zmiana trenera, że nastąpi sam prezes. Powiedział, że Vital Heynen będzie musiał wystartować w konkursie dla trenerów, jeżeli będzie chciał utrzymać posadę i pracować z polską reprezentacją, więc gdzieś tam z tyłu głowy na pewno to nie pomaga, takie informacje i taki napływ informacji do chłopaków no, nie pomaga jakby w budowaniu pozytywnej atmosfery, więc ja mam nadzieję, że oni umiejętnie potrafią sobie gdzieś tam wyselekcjonować wiadomości, może nie czytają, najlepiej było jakby nie czytali, bo dzisiaj no, ten internet no, to jest o, o tyle takim zagrożeniem, że tych informacji jesteś w stanie wy, wyszukać mnóstwo, tak, poczytać jakieś rzeczy, które się dzieją wokół ciebie, a oni powinni mieć spokój. Na, na dzień dzisiejszy według mojej oceny powinni być skoncentrowani na tym, co mają wykonać jak najlepiej, czyli elementy, które były do poprawienia, to przede wszystkim blok. Nie wiem, czy pracowali na temat, nad tym tematem, bo, bo ten element szwankował, jeżeli chodzi tutaj o, o, o naszą drużynę, a potencjał ta drużyna ma, żeby grać zdecydowanie lepiej.
Dokładnie tak. Mhm.
Graliśmy bardzo dobrze zagrywką, byliśmy bardzo dobrym zespołem atakującym, skończyliśmy na, na tych pozycjach czołowych i chyba nawet w tych, w tych akurat dwóch elementach, o których tutaj rozmawiamy, byliśmy na pierwszych miejscach, ale nie przełożyło się to w żaden sposób na blok, a dzisiaj jakby no, funkcjonowanie bloku wiąże się też z grą obronną i, i te elementy
Mhm. A ten blok zawsze nas też potrafił, potrafi tak wyciągnąć za uszy z największego bagna i błota, w jakim byliśmy, a trochę tego na igrzyskach zabrakło, nie?
dokładnie trochę tego elementu nam brakowało, więc tak jak mówię, no mam nadzieję, że, że jakby dostała, została wnikliwie pod, poddana analizie gra na Igrzyskach Olimpijskich, ale pod kątem tego, co możemy poprawić na Mistrzostwach Europy, bo to jakby jest klucz do tego wszystkiego, żeby już nie myśleć o igrzyskach, a skoncentrować się na tym, dobra, panowie, igrzyska już mamy za sobą, tam graliśmy w tym elemencie bardzo dobrze, w tym elemencie bardzo dobrze, więc tych elementów będziemy je podtrzymywać, natomiast musimy poćwiczyć na przykład, nie wiem, warianty elementu bloku obrony, który załóżmy nie był tym elementem jakby no, na takim poziomie, który byśmy chcieli i oczekiwali od siebie, tak?
Mhm. A powiedz, Krzysztof, twoim zdaniem, bo też widzieliśmy wpis Heynena na Twitterze, taki trochę pożegnalny, że to ostatni trening w Spale, że dziękuję za wspólne grillowanie, za, za, za wspólne wszystkie treningi, jesteśmy świetnie przygotowani na Mistrzostwa Europy.
Więc
Mówi się, że to takie właśnie pierwsze z pożegnań Belga z naszą reprezentacją. Twoim zdaniem to jest dobry moment po tych igrzyskach, po Mistrzostwach Europy na takie nowe rozdanie, na nowego trenera i te mistrzostwa mogą być takim last dance dla i Heynena, i dla niektórych siatkarzy?
ja, ja, ja powiem Ci tak, ja uważam, że generalnie na pewno dużo roboty będzie miał Polski Związek Piłki Siatkowej, bo on musi wnikliwie teraz poddać analizie pracę e, i całość jakby no, tych działań tutaj Vitala Heynena. E, Zakończy oczywiście Mistrzostwami Europy, no bo taki był do wypełnienia kontrakt. Nie wiem, można się było zastanawiać nad tym, czy nie warto było dać impulsu drużynie, jeżeli nosili się z zamiarem jakiejkolwiek zmiany trenera, czy nie, ten impuls nie byłby potrzebny na przykład już przed Mistrzostwami Europy, tak? Natomiast no, Vital Heynen, jak widać, no, żegna się tutaj z polską reprezentacją, co też nie jest dobre, bo nie wiadomo, jakie będzie zaangażowanie tego człowieka. Mam nadzieję, że jest profesjonalistą i poprowadzi należycie naszą reprezentację do końca, dając siebie no, sto procent.
Trochę w innym kierunku powędrowała ta nasza rozmowa, bo ja myślałem, że za chwilkę będziemy się zakładać o to, czy nasi zdobędą medal, czy nie. Mówię, że czy Krzysztof da się przekonać do tego, na to, żeby na przykład jak nasi nie zdobędą medalu, to zaśpiewam o Sole Mio.
Okej.
No.
Ta, o Sole Mio, <laughs> to, to nie, to musimy wymyślić. Mogę śpiewać, słuchaj. <laughs> Natomiast no, chciałbym, żebyśmy zdobyli medal, bo to by był taki medal trochę na otarcie łez za te igrzyska, tak? I, i potencjał na pewno mamy. I mamy fajną drużynę, która musi po prostu dzisiaj pokazać same, samym sobie, że, że są wartością samą dla siebie.
Ale jak zdobędą medal, to zaśpiewasz?
I to oni będą... O Sole Mio?
No?
Dobra, nauczę się i będę... Dobra, zakładamy się, będziemy śpiewać.
Dobra, to, to jest zakład. Jak nasi zdobędą medal, to jest, wiesz, dodatkowa motywacja.
A we, chyba, że chcesz, wiesz, chyba, że chcesz We Are the Champions, nie? <laughs> No to też mogę.
A to... Słuchaj, zaśpiewasz, co będziesz chciał.
W sumie, dobra, dobra.
Ja ci dam po prostu antenę i wtedy możemy się umówić. Co ty na to?
Kurczę, bo później się wytwórnie, wiesz, zgłoszą do mnie i będę jeszcze <laughs> śpiewał, tak, to okej, dobra, nie ma problemu.
<laughs> Na listę przebojów Radia Z cię wtedy weźmiemy jeszcze.
Na pierwszym miejscu będę. <laughs> Wciągniesz mnie, dobra.
Dobra, Krzysztof, to zatem y, mamy nadzieję, że to będzie dobre rozpoczęcie naszych y, siatkarzy. Wracając do naszych siatkarek, y, tam też jest trener Jacek Nawrocki. Też nie wiadomo, co z nim będzie po zakończonym turnieju, bo te przepisy też nie wiadomo, co mówią. Znaczy mówią wprost, że trener nie może łączyć funkcji i trenera klubowego, i trenera reprezentacji, a mówi się, że Jacek Nawrocki w Policach będzie teraz sobie siedział i więcej czasu spędzał.
Jakby widzisz, no i tutaj jest też niejasno doprecyzowany, no każdy trener sobie negocjuje własny kontrakt. Vital Heynen był trenerem klubowym i nie wiadomo, dlaczego akurat związek przychylił się do takiej decyzji. Ja uważam z mojego punktu widzenia, że trener reprezentacji Polski nie powinien być i nie powinien mieć możliwości w żaden sposób e, pracowania w klubie męskim e, jakiejkolwiek drużyny siatkarskiej. Jeżeli już może pracować, to może pracować z kobietami, ale wolałbym, żeby trenerzy reprezentacji jednak byli skoncentrowani na tym faktycznie, żeby oddać całość zaangażowania swojej, swojej pracy, poświęcić na to, żeby...
A dlaczego, a dlaczego dajesz furtkę do trenowania y, żeńskich drużyn?
Bo kobiety są troszeczkę inne.
Ale...
Znaczy w sensie inaczej się pracuje z kobietami. To jest zupełnie inny model współpracy. Tam jest e, zupełnie inna praca, nie taka jak w męskiej siatkówce, e, więc jakby żeby wyjść, wyjść troszeczkę ze środowiska męskiego, nie mieć styczności ze środowiskiem a, i, i, i pracować tutaj e, i być zależnym od, od jakiegoś tam środowiska męskiego siatkówki, a być niezależnym, nie?
Okay. No bo Heynen był i V W B, jeżeli dobrze pamiętam, i Perugii chyba także, prawda?
W Perugii, teraz tak, obecnie był właśnie trenerem Perugii i nie wiem, czy to było, wydaje mi się, że to nie, nie pomogło e, jakby trenerowi.
Okej, bo czytałem wywiad z Małgorzatą Glinką chyba, która powiedziała, że to jest strasznie taki już stary przepis, który powinien zostać zniesiony i ona nie widzi nic przeciw temu, żeby trener łączył takie funkcje.
Wiesz co, no tak jak mówię, to jest w zależności od podejścia. Ja uważam, że koncentracja powinna nastąpić na tym, że pracujemy, jeździmy, jesteśmy trenerami, jesteśmy selekcjonerami, rozmawiamy, rozmawiamy z trenerami różnych klubów na temat tego, jaki system chcemy wprowadzić gry. Każdy trener ma swój system, każdy trener prowadzi swoich zawodników zupełnie inaczej, więc trener reprezentacji powinien podróżować, obserwować tych e, zawodników, którzy są w jego kręgu zainteresowań, żeby poznać ich, bo jeżeli oni dzisiaj prezentują jakąś formę pod batutą, załóżmy, danego trenera i trenera od przygotowania fizycznego, bo teraz cały sztab ludzi pracuje na to, żebyś ty miał formę, to fajnie by było poznać jakieś tajniki tego, dlaczego oni tak pracują i dlaczego on ma taką formę, żeby tą formę jego utrzymać.
Mhm, mhm.
Żeby on też w reprezentacji prezentował taki sam poziom sportowy, jak prezentuje w klubie, skoro go wybieramy i jest najlepszy, żeby też, bo są zawodnicy, którzy lubią troszkę cięższe treningi, nie lubią, poddani wszyscy pod jeden reżim, no grają różnie i, i stąd się też biorą różne zawirowania, że człowiek w kadrze, załóżmy, gra zupełnie inaczej, a, a w klubie za, za, grał zupełnie inaczej. Tak samo o, o tych systemach, o których ci mówię, tak? Jeżeli Vital Heynen ma stworzony obraz jakiegoś systemu grania w reprezentacji, to też pod tym kątem można byłoby rozmawiać z trenerami i próbować jakby przerzucić i przełożyć też tą współpracę, załóżmy, z klubami, żeby się odbywała, nie wiem, potrzeba współpracy, potrzeba podnoszenia umiejętności i kwalifikacji poszczególnych zawodników, tak?
Mhm. Okej. Mhm.
Tu mamy bardzo dużo młodych zawodników, młodych graczy, którzy w niektórych elementach potrzebują jeszcze dużego wsparcia. Trener ma ich w reprezentacji, ale mógłby jechać do klubu i obserwować i zobaczyć albo dyskutować z trenerem, co można zrobić, żeby podnieść jeszcze indywidualnie umiejętności danego, danego zawodnika.
Krzysztof, dzisiaj dziewiętnasta trzydzieści, trzymamy kciuki za nasze siatkarki.
Ja już mam ści- ściśnięte.
Tak, <laughs> bo tylko uważaj, jak będziesz jechał samochodem, żeby nie było awantury.
Upa- To tak, będę jechał.
<laughs> No.
<laughs>
A później oczywiście trzymamy kciuki za naszych siatkarzy. Pojutrze rozpoczynają Mistrzostwa Europy, oby szczęśliwe. I mam nadzieję do usłyszenia podczas śpiewania piosenki o Sole Mio lub We Are the Champions.
Ja też, albo We Are the Champions.
<laughs> Dobra.
Tak jest. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.
Dzięki bardzo. Krzysztof Ignaczak był gościem Radia ZET. Damian Michałowski, do usłyszenia.